Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażę wam, jak przechodzić przez bloki, ale szczerze mówiąc, przez pełne bloki chyba się nie da. Szczerze mówiąc, no, yy, <clears throat> bo jakby soul sand, piasek dusz, yy, nie jest pełnym blokiem, ale nie umiałem przez niego przejść. Ja wam tutaj pokażę już, jak ja to przechodziłem. Tutaj jest, są szyby. Przez szyby jest łatwo, tutaj nawet mogę tak źle wycelować. To najlepiej wycelować tak tu i najlepiej iść od razu do przodu, żeby zadziałało. I tak trzeba troszkę niżej mieć. Tutaj mam szkło, to mam, wiem sobie, chwilka. To. Teraz patrzcie, jak mamy takie coś, a to czy nie umiem przejść. No to patrzcie, dusi mnie w ścianie. I za nic w świecie tego przejść się nie da. Chyba że oczywiście pójdę na I P i rozkopię to. Dzień dobry, do widzenia. No i tutaj też mamy pełny blok. I też przez blok diamentu nie da się przejść, bo to jest pełny blok. Więc no. Więc ch- chyba przez pełne bloki się nie da. Na pewno da się przez szkło, obojętnie jakie, czy takie, czy takie, czy jakie. Przez szyby, przez takie bloki na pewno się da. Nie wiem, co tutaj mogę jeszcze dodać. Nie wiem, yy, jeszcze teraz wam zrobię na szybko cięcie i jeszcze jedną ściankę dobuduję. No i już dobudowałem y, tą ścianę. Tutaj taką mianowicie ścianę zrobię. To jest obojętnie z jakiego bloku. I tutaj można przez takie coś przejść, bo tutaj nie ma bloku i to jest takie cieniutkie, patrzcie. Te bloki się tutaj tak leciutko stykają. Można tutaj tak przejść. I już jest. Spróbuję bez klikania W. I czy to się da tak? Jestem. Więc no, tyle jest, tyle by było z tego odcinka. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się to przydało, a jak nie, to, to piszcie pomysły na odcinki, różne poradniki i tak dalej w komentarzach, a ja już się z, z nami... Z, co ja gadam? Ja już się z wami żegnam i bye bye!